Hej, joka wszystkim, witam Was na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będzie Back to School rok dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty, e, czyli będzie to taki haul zakupowy właśnie z rzeczy szkolnych. E, no i ja na wstępie też chciałam zaznaczyć, że idę do pierwszej klasy liceum, no i jak na pierwszą klasę to się trochę obkupiłam, e, ale mam nadzieję, że filmik i tak się Wam spodoba, no i życzę Wam miłego oglądania. Oczywiście na wstępie pierwsza rzecz i najważniejsza, czyli podręczniki. I to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ jest ich już trochę sporo, ale nie mam jeszcze biznesu i zarządzania, hitu, e, i językowych, ponieważ z angielskiego będę miała robiony test, więc to się dopiero okaże, jaki będę miała podręcznik, ale to dopiero we wrześniu, więc jeszcze się tym nie przejmuję. E, no i oczywiście, e, muszę w czymś te podręczniki trzymać. Więc mam czarny plecak z Nike'a, ponieważ mój plecak z Vansa, który miałam trzy lata, nie skończył najlepiej, więc stwierdziłam, że dobra, nowe liceum, nowa ja, nowy plecak, no czemu nie? E, więc mam taki właśnie czarny, żeby się aż tak nie brudził, przynajmniej taką mam nadzieję. E, no i on ma takie dwie kieszonki, jedna mniejsza i ona jest po prostu jak kieszonka. E, i nie wiem, co w niej będę trzymać, to się okaże e, z czasem. E, I większa taka, i ona też ma taką jakby, jak to się nazywa, no żeby rozdzielić na przykład podręczniki od, od czegoś tam jeszcze w tym plecaku. No i ja mam jeszcze taką tutaj kieszonkę, na przykład na bidon czy coś, ale podejrzewam, że nie będę z niej w ogóle korzystać, tylko będę miała picie w środku plecaka. Ale jestem bardzo zadowolona i bardzo mi się podoba ten plecak, no i mam nadzieję, że starczy mi na długo. Taki super ten plecak, że normalnie zapomniałam, że jeszcze z drugiej strony też mam kieszonkę, ale ona jest już zapinana na zamek i w niej pewnie będę trzymała jakieś słuchawki czy coś tego typu, yy, które chcę, żeby były bardziej schowane, bo jednak, no jednak na zamek, a taka otwarta na oścież to tak. Mm. Pierwszą rzeczą z taką, z największych rzeczy jest to taka, taki segregator w zasadzie bym powiedziała z Kulpaka. Jest on różowiutki yy, i bardzo mi się podoba. No i ja myślę, że będę go właśnie w nim trzymać jakieś takie, nie wiem, czy to arkusze jakieś takie maturalne, czy coś, no bo jednak ja mam rozszerzenia te z biologii i chemii i tam y, trochę tam tej roboty jest, więc będę mogła tu trzymać różne, różnego rodzaju notatki i tego typu i właśnie tu są różne przegródki, żeby można sobie wsadzać jakieś koszulki i też mnóstwo jakichś kartek, które w sumie nie wiem po co tu są, ale no jak już są, no to <laughs> jakoś je wykorzystam. No i na samym końcu też jest taka jakby, taka jakby koperta czy coś, czy coś takiego.
na rzep i można też tu sobie wsadzić jakieś, nie wiem, jakieś papiery, nie? E, I bardzo właśnie mi się podoba, na pewno go wykorzystam. Druga rzecz to różowa teczka, e, w której będę ją właśnie raczej nosiła w szkole e, i mogę w niej trzymać różne jakieś takie szkolne rzeczy, nie wiem, jakieś też notatki, czy różne tego typu rzeczy, które będę akurat potrzebowała, nie wiem, na ten dzień w szkole. E, Jest plastikowa, więc mam nadzieję, że będzie bardziej wytrzymała niż takie różne papierowe, bo te papierowe u mnie skończyły źle, <laughs> więc mam nadzieję, że ta przetrwa długo, bo, nie jest, bo jest bardzo ładna i bardzo mi się podoba. Trzecia rzecz, czyli segregatorem tego nie nazwę, bo jest taki wiotkie, ale też tu można trzymać różne, nie wiem, karty pracy czy notatki do tych wszystkich rozszerzeń i na pewno go wykorzystam, nawet jak nie na początku roku, to nie wiem, w środku, czy w drugiej, trzeciej klasie, na pewno kiedyś go wykorzystam i się nie zmarnuje. Więc jestem z niego zadowolona, bo już ma od razu koszulki, więc nie muszę ich kupować. E, dalej mamy zeszyty. Ja tutaj mam właśnie trzy takie duże do na przykład e, rozszerzenia z biologii, chemii i jeszcze matematyki. I ten myślę, że będzie do chemii, biologii ten żółty i ten do matematyki, ponieważ słyszałam, że do matematyki lepiej mieć na początku właśnie e, duży zeszyt, bo będą różne jakieś wykresy czy coś tego typu rzeczy. E, nie wiem, posłuchałam się, więc mam nadzieję, że się nie zmarnuje, a na pewno się nie zmarnuje, bo tam dużo będzie pisania raczej. No. Ups. No. Kolejne zeszyty. Tutaj mam, nie wiem jeszcze jaki będzie do czego, ale wiem, że tutaj mam na pewno dwa T, to one będą do polskiego, ponieważ one są w linie i reszta zeszytów w sumie jest w kratkę, bo nie wiem po co w linie, ale no cóż, jak trzeba to trzeba. E, więc one są właśnie w różnych ślicznych kolorach, e, dlatego kocham zeszyty z Oxforda, bo one niby są zwykłe, ale jednak nie, bo no nie, po prostu mi się te kolory strasznie śliczne są i podobają. I tu mam taki pięciopak, mogę nawet Wam otworzyć i pokazać. E, trochę mi to zajmie, więc za chwilę wracam. Tu mam na przykład taki właśnie śliczny różowy, nazwałabym go Barbie nawet. Kolejny jest taki też prześliczny, taki baby blue, jeżeli tak to można nazwać. Kolejny jest taki piękny fioletowy, następny taki biały, ekri, szary, jak zwał, tak zwał. No i ostatni jest taki miętowy, zielony, jak kto woli. No i wszystkie mi się bardzo podobają. No i też będę musiała sobie zakupić duży zeszyt do angielskiego, bo właśnie też mam jako trzecie rozszerzenie, bo myślałam, że mam duży zeszyt w domu, ale się okazuje, że nie mam, więc to najwyżej sobie później tam dokupię i zobaczę, jak to będzie. Dalej mam dwa takie notesy, notatniki e, i tutaj mam ten jeden z Pukka Pad i wiem, że miałam już e, też z Pukki e, kilka lat temu i dużo ze mną przetrwał i on też jest bardzo fajny, ponieważ ma te różne przegródki. E, no i starczył mi na, na długo i on jest też taki kołowy. E, no i ja go będę nosiła raczej codziennie. E, no i on mi się przyda, bo będę mogła w nim po prostu pisać różne, nie wiem, daty jakichś sprawdzianów czy kartkówek, e, żebym miała to po prostu wszystko w jednym miejscu i nie musiała później szukać po pięćdziesięciu różnych zeszytach.
No a drugi jest taki zwykły niebieski z napisem Born to Shine i w sumie wzięłam go <laughs> tylko dlatego właśnie dlatego tego napisu, no i że ma ładny kolor. No i wykorzystam go najwyżej w, nie wiem, przyszłych latach, bo w sumie nie mogłam się zdecydować, bo oba mi się bardzo podobały i stwierdziłam, że no najwyżej ten z Pukki będę miała w tej pierwszej klasie, no i najwyżej też na kilka innych następnych lat, jeżeli mi zostanie kartek. No a ten kiedyś się też wykorzysta. Dalej taki zestaw do matematyki i jest tutaj właśnie taki zestaw y, geometryczny. Y, I tutaj mam właśnie linijkę, kątomierz, ekierkę, y, no i dwa cyrkle, czyli w sumie wszystko, czego potrzebuję. Y, no i jest różowy i więc bardzo mi się spodobał i stwierdziłam, że go wezmę, bo na pewno mi się przyda na matematyce. Y, dalej mam taki y, fioletowy piórnik z Kulpaka, bo stwierdziłam, że on jest bardzo ładny. Y, jest też taki gumowy, więc nawet jak mi się, nie wiem, jakiś tusz wyleje, to mam nadzieję, że no po prostu go się wypierze i zmyje w ogóle cały jakiś brud szybciej niż takiego materiałowego, bo miałam materiałowe w ostatnich latach i wyglądają źle po prostu, więc stwierdziłam, że ten mi się raczej y, wystarczy na więcej lat. E, dalej mam taki zestaw do, y, do kaligrafii. Tutaj mam różne takie pisaczki w różnych, nie wiem jak się nazywa, no różnych kształtach, różnych formach, e, no bo stwierdziłam, że no jednak matury, e, i no jednak chcę zrobić ładne notatki, a czy mi to wyjdzie? No mam nadzieję, że tak. E, no i żebym miała później też takie, no nie wiem, no po prostu ładne notatki, nie? E, dalej mamy długopisy i długopisów mam tutaj dużo. E, mam tutaj jakieś z Pelikana, jakieś z Pentela i starałam się też, chciałam takie mm, długopisy, które piszą po prostu grubo, bo po prostu mi się to bardzo podoba, nie? Jakby jak to wygląda później w zeszycie. I przeważają długopisy czarne, ponieważ wolę czarny kolor, ale mam też jakieś tam kilka niebieskich, jakieś się tutaj znajdą i jest ich tutaj po prostu mnóstwo, więc nie będę Wam pokazywała każdych oddzielnie, bo <laughs> nie widzę w tym sensu. No a dalej mam też takie cienkopisy ze Stabilo, też do różnych notatek. Mam trzy czarne, ponieważ miałam kilka lat temu takie kolorowe i bardzo mi się sprawdziły, fajnie pisały, więc stwierdziłam, że te też mi się raczej przydadzą w tym roku. Dalej mam taki ołówek automatyczny, żeby później nie latać z tymi wiórkami od normalnego ołówka do kosza. No i ogólnie piszę, że się niby nie łamie, więc zobaczymy, czy się nie łamie. No i mam też w zestawie takie gumki, no i oczywiście te wkłady te do ołówka. No i mam nadzieję, że również na dużo starczy, bo no widać, że jest taki masywny jednak. Dalej mam trzy różne takie zestawy karteczek samoprzylepnych, żeby sobie, nie wiem, zaznaczyć jakieś strony, bo nie wiem, pani powie, że nie wiem, ta strona będzie na kartkówce czy coś i wtedy będę mogła ją sobie zaznaczyć. No a w domu zobaczę i będę pamiętać, że o, coś tu jednak było i że sobie muszę przypomnieć czy coś takiego. No i one są gumowe, no i w sumie nigdy takich nie miałam, więc dopiero je przetestuję i zobaczymy, czy mi się sprawdzą i czy w ogóle będę z nich korzystać, ale mam nadzieję, że tak. Dalej mam takie Mazaki, pisaki ze Stabilo. E, I ja wiem, że miałam też właśnie takie pastelowe e, i bardzo długo mi wytrzymały, bo mam je już od, od, mam je od dobrych kilku lat i dalej mi się trzymają. E, a stwierdziłam, że chcę mieć ładne, kolorowe notatki, no to takie pis- pisaczki po prostu mi się na pewno przydadzą. A są w bardzo ładnych kolorach, takich e, żywych. E, dalej mam e, taki zszywacz fioletowy mini i może go będę trzymała w piórniku, a może w szufladzie, w biurku. E, nie wiem, zobaczymy, bo nie wiem, czy mi się nawet przyda taki w szkole, a nawet jak nie, to będę miała przynajmniej taki w domu. E, dalej jeszcze mam takie dwa długopisy też z Kulpaka, bo e, bardzo ładnie wyglądały, e, ale niestety moja mama nie zauważyła, że one są zmywalne, więc e, raczej z nich nie skorzystam normalnie w domu. Ale nie wiem, do jakiegoś i w szkole, ale może do jakiegoś codziennego użytku czy coś, no bo jednak jak się nimi pisze i wiem, że jak się jest zimno czy ciepło, to one znikają, więc wolę takimi nie pisać na co dzień. Dalej mam też takie naklejki na zeszyty, żeby się podpisać, imię, nazwisko i tak dalej. Ale też wiem, że zeszyty mają normalnie w środku, więc czy je wykorzystam, nie wiem, ale raczej tak. Dalej mam więcej pisaczków, mazaczków i te są takie pastelowe, mam kolor żółty, różowy, fioletowy i niebieski i je kupiłam w Auchan, bo stwierdziłam, że są fajne, ładne, kolorowe, więc stwierdziłam, że je po prostu wezmę. No i ostatnie takie dwie rzeczy tutaj to są po prostu korektory. I tutaj mam wszystkie takie miniaturki, ponieważ no nie chcę, żeby mi zajmowało jakieś specjalnie dużo miejsca w piórniku. I tutaj mam taki zestaw trzech różnych trzech kolorków, niebieski, zielony, różowy, a tutaj mam po prostu taki niebieski też miniaturkę, a wiem, że na pewno je wykorzystam. Ostatnio też zrobiłam takie zamówienie na Shein też ze szkolnych rzeczy, ponieważ tam było dużo fajnych rzeczy. No i mam pierwszą rzeczą jest taki czarny piórnik. Ja wiem, że ja przed chwilą tak gadałam na te materiałowe piórniki, ale po prostu ten mi się spodobał. No i jest czarny, więc może tego brudu nie będzie aż tak widać. No i wątpię, że będę <laughs> nosiła dwa piórniki do szkoły, więc wykorzystam go pewnie, nie wiem, w przyszłych latach czy coś, bo kupiłam go najpierw, a później zobaczyłam w sklepie właśnie ten taki gumowy z Kulpaka i stwierdziłam, że jednak ten fioletowy bardziej mi się podoba, więc po prostu, no już nic z tym nie zrobię, ale na pewno go kiedyś też wykorzystam. I on jest dosyć spory. Jest właśnie taki czarny i tutaj ma jedną kieszonkę taką główną i tutaj ma również jakieś takie przedziałki różne. Nie wiem po co, ale no ma, jak już ma, to fajnie. No i jeszcze jedną taką kieszonkę z przodu.
Nie wiem, po co ona się tak otwiera, ale yy, no fajnie, fajnie Wam powiem. No. Bardzo mi się podoba. E, dalej mam e, więcej długopisów. Te są takie białe, no i widziałam, że e, ludzie pisali, że są bardzo fajne, e, więc stwierdziłam, że je też wezmę, bo podobają mi się takie klasyczne białe. E, I on, nie wiem w sumie, jak one piszą, ale wydaje mi się, że raczej czarn-, na czarno. E, dalej mam takie mleczne karteczki e, właśnie do rozszerzenia na przykład z biologii czy z chemii, e, bo na przykład jak są osoby, które nie mają nie wiadomo jakichś zdolności artystycznych, w których ja też <laughs> połowicznie się zaliczam, to wtedy można sobie nakleić taką karteczkę na książkę, a ten klej nie jest też jakiś strasznie mocny, więc on nie, nie, nie powinien po prostu rozrywać jakoś kartek czy coś, nie wiadomo co z nimi zrobić, więc można je wtedy nakleić, nie wiem, przerysować, jakąś kalkę sobie zrobić, um, przerysować po prostu jakiś rysunek, a później sobie nakleić na notatki, e, co na pewno mi się przyda, bo będzie to oczywiście estetyczniej i ładniej wyglądało po prostu w takim zeszycie. No i tak się one prezentują. E, dalej, przedostatnią rzeczą jest taki, nie wiem jak to nazwać, taka kosmetyczka e, właśnie na takie e, tampony czy podpaski, e, żebym miała wszystko też w jednym miejscu. I tutaj też ma różne przegródki, więc bardzo fajnie. I wiem, że na pewno też go wykorzystam. I jest też z takiego fajnego materiału, że nie powinien się nie wiadomo jak brudzić, więc też powinien mi starczyć na długo. No i ostatnią rzeczą jest taki, nie wiem jak to nazwać, taka podstawka do książki czy coś takiego, ponieważ jak ja miałam z tego typu, to one po prostu, te książki, te, te strony się zamykały po prostu, nie? W tej książce i to mnie tak denerwowało i nie wiedziałam, co mam z tym zrobić. No a zobaczyłam taką podstawkę, która nie dość, że się właśnie tutaj tak, tak wysuwa, e, dzięki można sobie ustalić taką, jaką się chce wysokość. E, to jeszcze właśnie z przodu ma te takie rączki, e, dzięki czemu właśnie tutaj na tych częściach stoi jakby książka, a tymi można sobie przytrzymać strony, żeby książka była otwarta na tej stronie, którą chcemy i wtedy ona się nie będzie, wiecie, te kartki nie będą się przekładać e, i mam nadzieję, że to zaoszczędzi moich nerwów. No i to są wszystkie rzeczy, jakie mam zakupione do szkoły, a jeszcze mam buty i ubrania, więc e, zobaczycie. No to teraz mamy ubrania. E, I pierwszą rzeczą jest taka gruba bluza e, szara, bo na przykład nie może się przydać na W F-ie, jeżeli będziemy mieli ćwiczyć na dworzu, a mam nadzieję, że tak nie będzie. Ale no jak już będzie trzeba, to będę miała bluzę, dzięki której będzie mi na pewno ciepło, e, bo jest bardzo gruba i fajna i ją kupiłam w Bershce, więc bardzo polecam, bo jest naprawdę mega fajna. E, Dalej mam koszulki na W F i te również są z Bershki. To jest taka biała, Taka zwykła. No i ona też jest z takiego grubszego materiału, no i mam nadzieję, że po praniu ona się jak nagle jakoś nie rozciągnie, czy coś się z nią nie stanie, bo jednak wygląda na taką jednak no z lepszego materiału gatunkowego, no i na pewno też mi się przyda. A że nie wiedziałam, czy też można na przykład różne kolory, to, to po prostu mam różne kolory, ale zobaczymy, jak to będzie, dopiero w szkole się później dowiem, czy można mieć czarne, czy nie. I ta czarna jest z takiego, nie wiem, cieńszego materiału, ale też jest bardzo fajna i przyjemna w dotyku, więc zobaczymy później we wrześniu, jak to będzie z tym. No i jeszcze ostatnią czarną koszulkę mam z Pumy i ona jest również z takiego podobnego właśnie materiału, takiego cienkiego, więc też nie powinnam się w niej pocić ani nic, ale jest bardzo fajna, taka przyjemna też w dotyku. No i też mam nadzieję, że na długo mi starczy. Dalej mam skarpetki, no bo jednak skarpetki się gubią, niszczą, więc warto zawsze mieć ich trochę więcej. I tutaj mam taki trzypak białych skarpetek i tutaj czarnych i one są z Caesara. Dalej mamy dresy i tutaj mam takie szare dresy. I nawet jeżeli nie będę mogła ich, nie wiem, nosić na W F-ie, bo nie będzie można, nie wiem, szarych dresów czy coś, to będę mogła je normalnie nosić do szkoły, ponieważ są bardzo fajne i na pewno je wykorzystam normalnie też na co dzień do szkoły, bo są bardzo fajne, grube i przyjemne, a idzie zima, jesień, więc no jednak warto być ciepło ubranym w szkole. A drugie są takie same i to właśnie dresy są z H and M-u i te są po prostu czarne, więc mam nadzieję, że już czarne będzie można, a nie, nie wiem, jakieś granatowe, bo ja nie lubię granatowych dresów, jakoś mi się po prostu nie podobają. No i na sam koniec e, buty, ponieważ ja miałam w tamtym roku e, białe i <laughs> miałam białe konwersy i trochę wyglądały na zżółknięte teraz i zrobiły się takie dziwne dziury z tyłu, więc stwierdziłam, że to jest pora na nowe buty. E, I mam właśnie dwie pary i pierwsze to są New Balance'y. Będzie wielki opening tutaj, proszę bardzo. I to są pięćset trzydzieści w szarym kolorze. I właśnie one bardzo mi się podobają i też na W F na pewno bardzo mi się przydadzą. I myślałam też nad Jordanami, ale stwierdziłam, że no na W F to jednak później nie chcę, żeby właśnie ta część mi się tak wyginała, bo później będzie to po prostu brzydko wyglądać. A Jordany zawsze mogę sobie później dokupić, nie wiem, w ciągu roku czy coś. A też stwierdziłam, że są bardzo wygodne, więc będzie mi się w nich przyjemnie biegało na W F-ie czy coś, więc będą na pewno dobrze wykorzystane. A druga para to konwersy, ponieważ ja bardzo lubię konwersy, ale że białe mi się nie sprawdziły za bardzo, to tym razem mam czarne i one są właśnie też na tej wysokiej podeszwie i są z tych wysokich właśnie zabudowanych i one bardzo mi się podobają, no bo jest też jesień, zima, więc mam nadzieję, że też będzie mi cieplej w kostkę, No i jak wdepnę w kałużę, to one są na tyle wysokie, że mam nadzieję, że ta kałuża mnie nie dotknie. A bardzo mi się podobają właśnie takie czarne, więc mam nadzieję, że tych zabrudzeń będzie po prostu mniej, że będą po prostu mniej widoczne. No i to są w sumie wszystkie moje szkolne rzeczy. No i to już w sumie na tyle, a w komentarzach możecie pisać, czy Wy już macie swoją wyprawkę szkolną, czy może jeszcze nie, a jak nie, to może kiedy będziecie ją robić. No ale to już niestety na tyle w dzisiejszym odcinku, więc jeżeli filmik Wam się spodobał, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole i tak samo łapkę w górę. Pa, pa!